Podstawowym budulcem każdego ogrodu jest ziemia. Dlatego nasz spacer po królewskich ogrodach rozpoczniemy od zejścia pod ziemię. To tutaj, cztery metry pod ziemią, rozpoczyna się nasza dwunastokilometrowa trasa nawadniająca ogrody. To również stąd sterujemy naszymi fontannami i oświetleniem. To była techniczna strona naszego ogrodu, a teraz wracamy na górę. Rabata kwietna to jedna z naszych największych atrakcji. Cztery razy w sezonie zmieniamy jej wygląd, aby zawsze była piękna i świeża. Zabytkowy labirynt grabowy to serce naszego ogrodu. To na nim oparto ideę odtworzenia ogrodów dolnych, gdyż najstarsze drzewa przetrwały działania wojenne. Trawiasty wgłębnik w centralnej części naszego ogrodu to oddech dla kompozycji ogrodów dolnych. Świeża i zielona trawa przyciąga uwagę naszych zwiedzających, a trawnik wygląda świetnie w każdej porze roku. Ogrody zamkowe to także ostoja zwierzyny. Ptaki i drobne zwierzęta futerkowe to nasi stali bywalcy. Obecnie znajdujemy się w boskiecie południowym, który nie przetrwał działań wojennych i został w całości odtworzony. Warto tu także zajrzeć przez wzgląd na fantastyczną rzeźbę smoczycy, która od niedawna gości w naszych ogrodach.
Królewskie Ogrody to niepowtarzalne miejsce na mapie Warszawy, idealne do odpoczynku i relaksu.